Warto omówić, jaki jest cel Putina. Czy ma tych celów więcej? Jak ma być z NATO, krajami bałtyckimi i wreszcie naszym krajem? Cel Władimira Putina jest dosyć jasny. Choć może zapierać się w nieskończoność, to odtworzenie Związku Sowieckiego to tylko początek. To raczej chęć stworzenia Sowieckaja Sojuza dwa zero, gdzie zasięg wpływów ma być zdecydowanie większy, gdzie strefa wpływów Moskwy ma być gigantyczna, a wojskowy nacisk to tylko jeden z aspektów. Nie zapominajmy o rozlicznych rosyjskich szpiegach działających wszędzie na ziemi. Nie zapominajmy o skorumpowanych zachodnich politykach, biznesmenach, wpływowych V I P-ach, którzy tak naprawdę nie próżnują. W połowie stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku niemiecki Frankfurter Allgemeine Zeitung pisał, że Putinowi nie chodzi tylko o Ukrainę. Pisali, że Putin pragnie zdominować militarnie Europę. Dwa miesiące później, trzy tygodnie po ataku Federacji Rosyjskiej na niepodległą Ukrainę, widać, że z militarnego punktu widzenia armia rosyjska mocno kuleje. Potężne straty w ludziach, sprzęcie, żołnierze pozbawieni morale, atakują, bo nie mają innego wyjścia. Cofnięcie się czy dezercja grozi rozstrzelaniem. Do tego najważniejsze strategicznie miejsca nie zostały zajęte, a armia generalnie nie ruszyła z miejsca. Wracając jednak do artykułu, w połowie stycznia przytaczano, że Federacja Rosyjska nie zamierza być partnerem któregokolwiek kraju europejskiego. Postrzega siebie bardziej jako hegemona. Z racji, że Władimir Putin przez ponad dwie dekady nie potrafił konkurować gospodarczo z Zachodem, jedynym jego sposobem na uzyskanie przewagi jest zaszkodzenie pobliskim sąsiadom. Moskwa dłużej nie zamierza biernie przyglądać się, jak sąsiednie kraje demokratyczne zwolna rozsiewają ziarna wolności w byłych krajach sowieckich. Ekonomicznie Rosja nie umie rywalizować. Natomiast zdawało się do niedawna, że potrafi zdominować militarnie. I choć na tym etapie trudno powiedzieć, czy Rosji udało się zrealizować jakikolwiek z zamierzonych celów, tak desperacko potrzebuje zwycięstwa. Jeszcze w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Moskwa wyraźnie powiedziała, że jej rolą nie będzie ustawianie się w szeregu równym sobie państwom. Jej rolą jest przewodniczenie nad wieloma innymi państwami, tak jak to miało miejsce za słusznie minionych czasów Związku Sowieckiego. Dlatego Ukraina wraz ze Szwecją czy Finlandią nie mają szukać swoich sojuszników. Z kolei nasz kraj wraz z bałtyckimi mają zapomnieć o wpuszczaniu wojsk natowskich. Do tego wszystkiego U S A ma wycofać broń nuklearną z Europy. Dodatkowo pikanterii całej hegemonii rosyjskiej dodaje chęć Moskwy, by odzyskać swoje wpływy na terenie nie tylko Ukrainy, ale Wenezueli czy Kuby.
Co w obliczu tego wszystkiego myśli zjednoczona najsilniej od lat Europa? Na pewno myśli o rosyjskim zagrożeniu. Barbarzyńska wojna na Ukrainie daje do myślenia, chociaż wśród decydentów europejskich jeszcze więcej do myślenia dają rosyjskie rakiety przenoszące broń jądrową w okręgu kaliningradzkim. Kilka czy kilkanaście minut lotu oznacza udane uderzenie w Berlin czy Paryż. O Warszawie nie wspominając. Jeśli by miało faktycznie stanąć na tym, że Amerykanie wycofują swoją broń nuklearną, to zawsze zostaje ta francuska. Władze francuskie są skłonne rozmawiać na ten temat. Tymczasem w rosyjskiej telewizji eksperci rosyjscy starannie od dłuższego czasu wyrabiali w widzach opinię, że słuszne musi być zaangażowanie się w specjalną operację na Ukrainie. Przed startem rosyjskiej specjalnej operacji rosyjska telewizja, kanał Rosja jeden przedstawiali w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku plan rosyjskiego ataku na kraje bałtyckie oraz Polskę. Pod kątem taktycznym kluczowym miejscem na mapie zdarzeń ma być tak zwany przesmyk suwalski. W wieczornym programie nazywanym sześćdziesiąt minut jeden z najbardziej rosyjskich prezenterów telewizyjnych tłumaczy milionom Rosjanom zgromadzonym przed telewizorami, że założenia taktyczne uderzenia na Polskę i kraje bałtyckie zaczyna się od praktycznie Suwałk. Konkretnie przesmyk suwalski zajmują wojska rosyjskie, uderzając równolegle z Kaliningradu i Białorusi. Jednym szybkim atakiem odcina się państwa bałtyckie od naszego kraju i reszty NATO. To, co jeszcze w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku postrzegano w kategoriach chybionej propagandowej prowokacji, po wybuchu wojny na Ukrainie jest już celem na kremlowskiej długiej liście rzeczy do osiągnięcia w niedalekiej przyszłości. Rzecz tylko w tym, że nie wiadomo do końca, gdzie kończy się retoryka wojenna, a zaczynają faktycznie wdrażane w życie plany. W końcu Federacja Rosyjska może albo zostać supermocarstwem, albo przynajmniej na użytek polityki wewnętrznej podtrzymywać tylko taki wizerunek. Na cztery dni przed atakiem Ministerstwo Spraw Zagranicznych Wielkiej Brytanii informowało, że na celowniku rosyjskiego dyktatora są nie tylko kraje bałtyckie, ale i Bałkany Zachodnie. Jak na to, że Putin wyraźnie, otwarcie powiedział, że zamierza powrócić do potężnej Rosji, tej sprzed lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, to widzimy dzisiaj, że Zachód już odcina się od biznesów, a zapewne trwa bliższe monitorowanie ludności rosyjskiej, by tym sprawniej wyrzucić z powrotem do Rosji wszystkich potencjalnych szpiegów czy konspiratorów. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Wielkiej Brytanii dodało, że plany Putina zmierzają do cofnięcia zegara do czasów lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, żeby przywrócić dawne granice Związku Sowieckiego. Ministerstwo pyta, skoro teraz Ukraina, to jaki kraj będzie następny? Wybrzmiewają słowa świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, który pytał o dokładnie to samo przed laty. Dokładnie wtedy, kiedy kraje zachodnie kompletnie zignorowały panikujących i przecież przewrażliwionych Polaków, którzy po dzisiejszy dzień wykazują silną postawę, kiedy reszta polityków europejskich woli wykazywać brak zdecydowania, brak stanowczości, coś na kształt ameby. Coraz więcej polityków europejskich i nie tylko podaje wyraźnie, szczególnie od wybuchu wojny na Ukrainie, że jeśli nie powstrzyma się Putina na Ukrainie, to kolejnymi krajami na celowniku będą państwa bałtyckie. Jeśli uwzględnić kompletne odwrócenie się Zachodu od Moskwy, odcięcie od rosyjskich oligarchów, biznesów, zabór kapitału, mienia, akty barbarzyństwa na Ukrainie, od których nie ma już odwrotu, uznanie Putina za zbrodniarza wojennego, regularne akty ludobójstwa, to wszystko nagromadziło się i będzie się piętrzyć. To oznacza, że Federacja Rosyjska od dawna planowała gwałtowne zmiany na mapie dziejów świata. Przy czym jedynym optymistycznym akcentem jest fakt, że cała ekspansja wpływów miała być błyskawiczna. Pamiętajmy, że kilkudniowa. W obliczu kilku tygodni walki żadnych znaczących postępów rosyjskiego wojska można mieć nadzieję, że zamiast planowanej wojny błyskawicznej Putin mimo agresywnego nastawienia będzie musiał wyhamować. Jednak nie można jedynie zatrzymywać się w swoich osądach na postępach wojsk Federacji Rosyjskiej. Z punktu widzenia propagandy sprawy oczywiście mają się najlepiej dla Moskwy, szczególnie kiedy przyjrzeć się temu, że propaganda zaostrzyła się względem krajów bałtyckich. Białoruś chciałaby mieć dostęp do Morza Bałtyckiego. Szczególnie przerażająca wizja, uwzględniając, że Rosja z premedytacją rozwala Ukrainę kawałek po kawałku. Kraje natowskie już udowodniły, że nie oddadzą ani jednego wystrzału w stronę agresora dokonującego regularnej rzezi na ludności cywilnej. Pozwolę sobie w tym miejscu na dygresję. Jak to jest, że kiedy dochodzi do konfliktu na Cyprze, kiedy na północy lądują oddziały tureckie i po dzień dzisiejszy Cypr podzielony jest między dwoma krajami, oddzielonymi pasem sił pokojowych O N Z. Proszę mi powiedzieć, dlaczego na Ukrainie już w drugim tygodniu konfliktu nie wylądowały międzynarodowe siły pokojowe? Ja rozumiem, że sprawa dotyczy interesów Rosji, U S A, krajów NATO i reszty krajów regionu. Ale gdzie są siły pokojowe? Czy ten konflikt nie zasługuje na interwencję? Albo taka myśl. W kilka dekad po wybuchu drugiej wojny światowej eksperci stworzyli ekspertyzę, z której wynikało, że jeśli by Polska dokonała kilka lat wcześniej ataku prewencyjnego na kilka lat zanim Hitler zaatakował, to do drugiej wojny światowej by nie doszło. Czy historia w tej mierze ma się koniecznie powtórzyć? Wojna jest straszna. Kiedy jedno państwo je deklaruje, wiadomo, Cała lawina nieszczęść potem następuje. Ale widać wyraźnie, że jeśli pozwolić Putinowi wygrać wojnę na Ukrainie, to jego apetyt będzie rósł w czasie jedzenia. Według specjalistów, socjologów czy analityków nie europejskich, nie amerykańskich, ale azjatyckich, kazachskich, azerskich, tych rozumiejących chyba nieco lepiej realia Putina, a przynajmniej patrzący na całą sprawę nie przez pryzmat amerykański czy europejski. Według nich Putin rozumie, że nie może niczego wskórać w krajach bałtyckich, w Polsce, Rumunii czy na Węgrzech. Uważa, że na te kraje jest za późno, ale ma szansę zapanować silną ręką nad krajami postsowieckimi, w tym nad Ukrainą. Przynajmniej do tego stopnia, że kraj wyraźnie zadeklaruje, że nie dołączy nigdy do NATO. Unia Europejska już niech będzie, ale do NATO nigdy. To po części tłumaczy, dlaczego Putin chce równać wszystko z ziemią. Bo jeśli on nie może mieć Ukrainy gospodarczo, to niech je sobie Europa weźmie, ale będzie musiała ją wziąć po tym, jak się wojsko rosyjskie z nią rozprawi. Wojsko Federacji Rosyjskiej nie będzie tam chciało pozostawić kamienia na kamieniu. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.